Ona powiedziała jakiś czas temu, że bezpłodność wynika raczej z problemów psychicznych i żeby się jej pozbyć, to trzeba pójść na kolację albo na urlop. Bo to pomaga. I to strasznie zdenerwowało tych, co nie biorą urlopów. I wzięli jej nawtykali przez internet. I pani Nelly w Koropce nad Iłą Moniki Olejnik postanowiła wytłumaczyć, o co jej chodziło. I wtedy powiedziała trzy niesamowite zdania. Pierwsze powiedziała tak: kobiety powinny pamiętać, że poza nimi istnieje jeszcze przyroda. I później mówi tak, jak to się mówi, kobieta, która ma 20 lat, zachodzi w ciążę, jak tylko pojawi się jakiś mężczyzna. Czyli ja idę, <laughs> idzie dziewczyna i nagle się okazuje, że po mnie. I dodała, chwilę później mówi tak, otóż kobieta, która ma 45 lat, nie zajdzie w ciążę w ten sposób. Czyli ta, co ma 45 lat, musi kombinować. Najlepiej tradycyjnie. I zaczęliśmy z przyjaciółmi badać, za przeproszeniem, empirycznie te przypadki i okazało się, że Nelly miała rację. I o tych przypadkach teraz będziemy tutaj wspólnie śpiewać. No ale zanim zaczniemy śpiewać, to najpierw na czas tej piosenki wybierzemy sobie partnerów, dobrze? Słuchajcie, płeć tu nie gra roli. Będziemy śpiewać o cudownych poczęciach. Wybraliśmy? To teraz w stronę partnera zróbmy tak. No. Dobrze. Rozpoczął się proces zapładniania. No i teraz będziemy śpiewać o pierwszym przypadku. Wyganiała Kasia gąski na przydrożną wiejską łączkę. Jasio jechał motocyklem, straciła miesiączkę. Od podmuchu. Za blisko przeleciał i teraz panowie śpiewają swój refren, który jest taki oj, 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 raz i trzy i teraz rodzisz ty.
Wskazując na tego, który ma urodzić. Próbujemy, panowie. Ja, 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 i raz, i trzy, teraz rodzisz ty. Pięknie. Poszła Maryś do teatru, aktor krzyknął puchu marny, spojrzał na nią, zapisała kupić strój ciężarny. I panie odpowiadają panom, a ja, ja, i dwa, i trzy, ale płacisz ty. Szła Jadziówna do ołtarza, błogosławił proboszcz dzielny, spojrzał jej niechcąco w stanik, sam został kościelnym. I panie ja, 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 i dwa, i trzy, ale płacisz ty. Panna Zosia, będąc w Gdańsku, gdy interes szła rozkręcać, napotkała Tuska z Merkel, urodziła Niemca. Proszę Państwa, teraz spokojnie, bo ja zaśpiewam zwrotkę o tak nieprawdopodobnym przypadku, że ta dziewczyna co zrobiła, no to szacun za wykon. Szacun za wykon. Ja aż wolniej to zaśpiewam, żeby do was dotarło to, czego ona dokonała. To kurczę, to jest coś niesamowitego, coś niesamowitego. Ja mam łzy w oczach za każdym razem, jak o tym myślę. Ja powoli zaśpiewam, żeby do państwa dotarło. Nie klepcie, bo to jest... Na turystkę nie mogę się opanować. Na turystkę z Gniezna Putin spojrzał, gdy po Moskwie krążył ruskim, rzekła, kurwa nie urodzę. I jest 3 lata w ciąży. Proszę państwa, dziękuję pięknie, ale poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze została puenta, bo to jest taka piosenka śpiewano-gadana. W puencie wyjaśnimy, o co chodziło z tym. I jest korzyść z tej piosenki, którą przyszło nam wysłuchać, to że wreszcie wszyscy wiemy, co to znaczy dmuchać.
Krzysztof Nauczewicz.